Siemanko wszystkim, to jest następny horror game, nazywa się WhiteFinger. Nie wiem, czego nazwa się odnosi. Biały paluszek. Ale startujemy. Jest to mod chyba do Doomu dwa czy coś takiego. O, o kurczę. Eee, nie mam bladego pojęcia, o co chodzi, także nie, nie bardzo wiem. Eee, jedziemy dalej. What the fuck? Hello? O. Hmm. Nic. Jedziemy dalej. E, e, no. What the fuck? What the fuck? What the fuck? The fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Run, biatch! No, już nie mogę biegać. <laughs> Wywaliło mnie do pulpitu i czy chcesz włączyć funkcję klawiszy trwałych? Spam biegania. What the fuck? Zbugowało się. No dobra, zaraz wracam. I już jesteśmy z powrotem. E, ogarnąłem mój wspaniałomyślny komputer. I, i jedziemy dalej z białym paluszkiem. Tam nie idziemy. Albo... Albo, albo... Halo? Proszę pana. Jestem małą zbłąkaną dziewczynką. <laughs> Jestem taki oszukista. Jedziemy dalej. Widzę... Fuck, nie lubię takich korytarzy. Hello? Jest jakiś cel w tej grze? Na razie się nie dopatrzyłem. O, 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 o. Mam klucz. Mam klucz. Pany, mam klucz! Dokąd ten klucz? What the fuck? Gdzie ja jestem? Halo? Halo? Fuck.
Yy, no, kochani, wywaliło mnie do pulpitu, także chyba, chyba już. Nie wiem, w tej drugiej partii albo miałem szczęście i znalazłem wszystko, co trzeba za pierwszym razem i wyszedłem, albo po prostu nie rozumiem koncepcji tej gry i... No ale to był WhiteFinger. No jak za pierwszym razem troszkę mnie pomiażdżyło i, i, i ten, to za drugim było spoko. Link będzie oczywiście na dole. Siemanko.